Zapytam cię o ten przemyt. Powiedz mi, czy byłeś utalentowanym przemytnikiem, czy też dawałeś się złapać i musiałeś uciekać gdzieś tam po polach?
Ale mówisz o Berlinie czy o Wschodzie?
A nie wiem, to ty mi powiedz, jakie masz doświadczenia.
Byłem utalentowanym, bo się nie dałem złapać. Raz pamiętam taką historię, jak jechaliśmy na sparing za granicę i zapomniałem paszportu i granicę przekroczyłem w toalecie, schowałem się, bo po prostu nawet mi było głupio powiedzieć trenerowi, że nie mam, tak, bo po prostu no, trener by się troszeczkę wkurzył, a już byliśmy przy granicy, więc schowałem się do toalety, no i się udało.
Aha.
A jeśli chodzi o przemyt papierosów do Berlina, no to rzeczywiście myślę, że kilku nas było, bo też był <laughs> Mariusz Piekarski, jego kilku kolegów i na pewno to była adrenalina, ale udało nam się.
A jakie mieliście sposoby?
Mieliśmy. Wiesz co, no to chowałeś na nogi, na brzuch, bo wtedy miałem mniejszy, <laughs> owijałeś to bandażem, nakładałeś ortaliony, takie dresy i siedziałeś tak 5-6 godzin w torbie, miałeś zupełnie inne rzeczy i się udawało. No myślę, że to był jeden taki wypad, który nam się udał i rzeczywiście na tamte czasy to były olbrzymie pieniądze.
Olbrzymie, czyli?
300 marek, z tego co pamiętam, zarobiliśmy na wyjeździe i to w tamtych czasach to było bardzo duże pieniądze. Bardzo.
Mogłeś sobie co, malucha kupić?
No, samochód może nie, ale wtedy chyba za 10 marek to przeżyłeś miesięcznie spokojnie.
Aha, okej.
I to było, pamiętam,
To ile ty tych na siebie paczek papierosów mogłeś zmieścić?
wiesz co, ja nie pamiętam, czy tam z 15-20, ale też porozdawałem ludziom po paczce, po dwie, żeby mi pomogli. Wtedy rzeczywiście inni koledzy wzięli po 10, po 15, a wtedy chyba miałem 30 paczek, więc ale wtedy można...
Aha. Kartonów chyba, nie, czy paczek.
Kartonów, przepraszam, kartonów i wtedy miałem budżet, bo rzeczywiście od małego gdzieś tam handlowałem na bazarze, to spodniami, bo brat handlował, ja mu pomagałem i rzeczywiście miałem po prostu wtedy pieniądze, żeby taką ilość zakupić.
A na bazarze co robiłeś?
No, sprzedawałem spodnie. Sprzedawałem spodnie jeansowe i rzeczywiście chyba miałem 2 czy 3 dolary na parze od brata.
Spodnie.
No i też przypominam sobie, że jak wszystkie sprzedałem, to zrobiłem sobie taką karteczkę, kupię dolary, kupowałem dolary. Jak kupiłem dolary, odwracałem kartkę, sprzedam dolary i sprzedawałem dolary. Więc tak naprawdę wtedy łatwość zarabiania było bardzo łatwa.
<laughs> Czyli generalnie
I podatków nie było, i VAT-u.
historia piłkarzy, którzy do Niemiec fajki z Polski przemycali, jest długa, bo potem też mieliśmy takie zdarzenia trochę bardziej medialne niż te twoje.
Tylko ja się nie dałem złapać.
A ty się nie dajesz złapać, ale zapoczątkowałeś ten trend, można powiedzieć.
Znaczy wiesz, Przemycić to można, ale gorzej było, jakby na gorącym uczynku ktoś się złapał, jak sprzedajesz. Myślę, to chyba byłaby gorsza sytuacja.
Mhm. Mhm. A co w tamtych czasach najbardziej zwariowanego zrobiłeś, sprzedałeś, kupiłeś, albo w ogóle jaki numer najbardziej pokręcony wykręciłeś właśnie?
Nie, aż takich szaleństw nie było. Na pewno też pamiętam, jak wyjeżdżaliśmy na turniej czy na zgrupowanie, mieliśmy 15-16 lat na wschód, chyba to Litwa albo Łotwa, to jedną torbę miałem do treningu, a drugą z towarem i pamiętam, miałem takie kurtki, jeansowe spodnie i przyjechał kupiec, który jechał 300 kilometrów i rzeczywiście to koledzy śmieli się, oglądali, bo to było w naszym pokoju.
To jak ty się z nim zgadałeś? To nie były czasy internetu.
Paruski gawarię. Co ty, nie znajesz ruski?
<laughs> Ja nie, ale nie, myślałem, że on 300 kilometrów jechał, bo wiedział, że ty tam będziesz z tym towarem.
Znaczy ja nie wiem, czy po prostu tam miał znajomą, bo sprzedał.
Mhm.
Wtedy tak naprawdę każdy handlował i pamiętam, część tych rzeczy sprzedawaliśmy w hotelu dla kucharek i widocznie któraś...
Ta piłka ci z nieba spadła w sumie, co? Bo gdyby nie ta piłka, to nie miałbyś tylu okazji, żeby to wszystko...
Wiesz, że miałem dylemat wtedy, czy po prostu iść w handel, czy po prostu w piłkę, bo rzeczywiście zarabiałem dosyć duże pieniądze, ale jednak ta miłość do piłki zwyciężyła i dokończę jeszcze, on przyjechał właśnie 300 kilometrów, bo to chyba albo znajoma zadzwoniła do niego i pamiętam, targowaliśmy się z 2 godziny, nie opuściłem mu na żadnej rzeczy rubla, bo wiedziałem, że jak tak daleko, tak tyle kilometrów tu przyjechał, no to musi to kupić, tak? No i się udało.
Mhm. A to trochę jest tak, że nawyki zdobyte wówczas przekładały się też na boisko, że jak jesteś cwaniakiem w życiu, to potem masz pokusę, żeby kogoś też na boisku przedryblować, wiesz, puścić.
Na pewno miałem taki styl troszeczkę na boisku takiego może cwaniaka, że po prostu chcesz kogoś ośmieszyć, chcesz pokazać, że jesteś lepszy, chcesz założyć siatkę i że rzeczywiście no, wtedy człowiek się wychowywał trochę na innych podwórkach, musiałeś sobie radzić i w szkole, i na podwórku byli starsi, ktoś cię zawsze potrafił zaczepić, więc trzeba było od młodości troszeczkę kombinować.
Tak, tak.
Ja też mam trzech starszych braci, więc jak to najmłodszy w rodzinie, to troszeczkę ktoś się tam popchnął, ktoś się szturchnął, więc od małego musiałem sobie i w domu przepychać się i później na podwórku, gdzie grałem tak naprawdę ze starszymi kolegami o 2-3 lata, więc tam znowu musiałem się przepychać i w życiu później też trzeba było sobie radzić, bo nie wiem, czy wiesz, że mając naście lat, to też pierwsze moje pieniądze to zarobiłem pod myjką, stałem i myłem samochody, chodziłem z szopką do ludzi, choć śpiewać nie umiem, ale starałem się głośno śpiewać i I nie pozwolono mi na długie kolendy, bo po prostu tak fałszowałem, że <laughs> ludzie szybko wrzucali drobne i wychodziłem. Więc tak naprawdę od małego trzeba było sobie radzić, ale to rzeczywiście cię uczy później w życiu. Może nie kombinacji, ale żeby nie być ostatnim.
Mhm. Padło to pytanie na czacie. Ty z tego przemytu się spowiadałeś regularnie, czy nie?
Dlaczego miałem się spowiadać?
To nie grzech?
Szczerze nie, w tym czasie krzywdy nikomu nie robiłem i każdy komu... Znaczy w ogóle w tych kategoriach nie rozważałem, więc...
Teraz ci zmąciłem dopiero.
Ja wiem, szydera, szydera. Nie ma problemu.
Nie ma problemu. Dobra. Pytanie. Marek Citko, czy handlowałeś kryształem? O.
Nie handlowałem. Wiem, że to była też dobra przebitka, ale u mnie mama kupowała kryształy, ale nie, wtedy nie. Ja wtedy też musisz wziąć pod uwagę, że ja nie byłem pełnoletni, ja nie mogłem sobie sam wyjeżdżać za granicę, bo ten handel na wschodzie to wynikał z tego, że wyjeżdżaliśmy z drużyną, a jedyny ten wyjazd do Berlina to był tak naprawdę wakacyjny, kończyły, chyba wtedy mieliśmy po 17 lat już tak troszeczkę, albo 18 musiałem być, chociaż nie pamiętam ci powiem, bo tak sami wyskoczyliśmy, więc ciężko mi powiedzieć, czy już mieliśmy 18 lat, czy nie, ale chyba musieliśmy, bo rzeczywiście.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale ja miałem zaufanie od rodziców i taką wolną rękę.